Marek Nowicki wracał późnym wieczorem z biblioteki, jak robił to od lat, spokojnym krokiem przemierzając uliczki Starego Miasta w Gdańsku. Tego dnia jednak coś w powietrzu wydawało się gęstsze, jakby mgła niosła ze sobą nie tylko wilgoć, lecz także ciężar niewypowiedzianego niepokoju. Gdy zbliżał się do przystanku tramwajowego, kątem oka dostrzegł sylwetkę mężczyzny w długim, czarnym płaszczu. Stał nieruchomo pod latarnią, głowę miał lekko pochyloną, a dłonie trzymał w kieszeniach, jakby czekał nie na tramwaj, lecz na niego. Marek zmrużył oczy, próbując rozpoznać twarz, ale światło odbijało się tak, że kontury zlewały się w jedną ciemną plamę. Niby nic niezwykłego, pomyślał, lecz serce przyspieszyło bez powodu. Gdy tramwaj nadjechał, mężczyzna nie wsiadł. Po prostu odwrócił głowę w stronę Mareka i obserwował, aż drzwi się zamknęły. Następnego dnia stało się to samo. I kolejnego. Marek widział go rano przed blokiem, potem na końcu alejki prowadzącej do biblioteki, a czasem w odbiciu szyb sklepowych, jakby był cieniem przyklejonym do jego życia. Mężczyzna nigdy nie podchodził, nigdy nie mówił ani słowa, jedynie patrzył. Czasem, kiedy Marek odwracał się szybko, czarny płaszcz znikał za rogiem budynku, jakby jego właściciel rozpływał się w powietrzu. W pracy Marek próbował tłumaczyć sobie wszystko logicznie. Przypadek, zbieg okoliczności, może ktoś, kto mieszka po drodze. Ale im bardziej próbował racjonalizować, tym bardziej czuł, że spojrzenia tego nieznajomego są celowe, natarczywe, niemal intymnie obce. Kiedy wieczorem zamykał bibliotekę, cisza między regałami zdawała się śledzić go tak samo uporczywie, jak ten mężczyzna. Trzeciego wieczoru Marek zdecydował się działać. Zamiast skierować się prosto do domu, skręcił nagle w boczną uliczkę i zatrzymał się przy witrynie sklepu, udając, że poprawia szalik. W odbiciu szyby zobaczył go. Czarny płaszcz, ta sama pochylona sylwetka, ten sam sposób trzymania rąk, jak ktoś, kto chce wyglądać zwyczajnie, ale nie potrafi. Tym razem Marek poczuł coś więcej niż strach, poczuł gniew narastający powoli jak fala. Odwrócił się nagle i ruszył w stronę mężczyzny zdecydowanym krokiem. Ale gdy zbliżył się zaledwie na kilka metrów, obca postać odwróciła się bokiem i po prostu odeszła, nie przyspieszając kroku, nie uciekając. Jakby spodziewała się, że Marek zrobi właśnie to, co zrobił. A jednak nie zatrzymała się, nie spojrzała za siebie, nie zostawiła nawet dźwięku kroków, tylko zniknęła za murkiem, jakby ziemia ją wchłonęła. Tego wieczoru Marek wszedł do mieszkania z uczuciem, że sens jego własnej historii wymyka mu się z rąk. Usiadł przy stole i wpatrywał się w filiżankę parującej herbaty, próbując odpędzić myśli, które coraz mocniej go uwierały. Dlaczego ktoś miałby go śledzić? Nie był człowiekiem ważnym, nie miał wrogów, żył cicho, skromnie, może aż za bardzo. Jedyną osobą, która znała każdy jego lęk, każde pęknięcie, jego własną kruchość, była matka. A ona odeszła kilka lat temu, zabierając ze sobą tajemnice, o których Marek nawet nie wiedział, że istnieją. Ale tej nocy poczuł, że coś z przeszłości, coś ukrytego, zduszonego w pamięci jego matki, zaczyna znów oddychać i że mężczyzna w czarnym płaszczu nie śledzi go przypadkiem. Bo to nie o Marka chodziło, nigdy nie chodziło. Następnego ranka Marek obudził się z uczuciem ciężkości w klatce piersiowej, jakby noc nie przyniosła ulgi, a jedynie wzmocniła mrok zalegający pod skórą. W pracy próbował zanurzyć się w rutynie bibliotekarza, porządkowanie katalogów, przyjmowanie zwrotów, ciche rozmowy z czytelnikami. Lecz za każdym razem, gdy przechodził obok okna, jego wzrok mimowolnie uciekał ku ulicy, szukając sylwetki, której wcale nie chciał zobaczyć. Około południa, gdy słońce przebijało się przez chmury, Marek spojrzał na chodnik i jego serce zatrzymało się na krótką chwilę. Tam, po drugiej stronie ulicy, stał ten sam mężczyzna w czarnym płaszczu, jak cień przywiązany do jego życia. Nie drgnął, nie schował się, nie udawał. Patrzył wprost na Mareka. I właśnie ta bezczelna, nieruchoma cisza była najbardziej przerażająca. Marek zdecydował się nie zwlekać. Wyszedł z biblioteki tylnymi drzwiami, przeszedł wąskim przejściem między budynkami i obszedł cały kwartał, by wyjść na miejsce, z którego mógł obserwować mężczyznę, nie będąc zauważonym. Ale gdy dotarł tam, ulica była pusta. Żadnego płaszcza, żadnej sylwetki pod latarnią, tylko zwyczajni przechodnie, zajęci swoimi sprawami. Marek poczuł frustrację, jakby coś bawiło się jego strachem, manipulowało nim, prowadziło po niewidzialnych ścieżkach. Wracając do biblioteki, wciąż zadawał sobie to samo pytanie: dlaczego ja? Ale odpowiedź, którą podsuwał mu instynkt, była jeszcze gorsza. To nie o mnie chodzi. Po pracy Marek pojechał do mieszkania swojej zmarłej matki, dawno nieodwiedzanego, pełnego pudeł z dokumentami, fotografii, drobiazgów, które przechowywała jak relikwie życia, które próbowała chronić. Zamknął za sobą drzwi i zapalił małą lampkę stojącą na komodzie.
Jej ciepłe światło odbiło się od zakurzonej ramki ze zdjęciem matki trzymającej go jako dziecko. Patrzył na to zdjęcie długo, jakby próbując w nim odnaleźć coś, czego kiedyś nie umiał dostrzec. Mężczyzna w czarnym płaszczu wciąż tkwił w jego głowie. Czy to możliwe, że chodzi o mamę? O coś, o czym nigdy mu nie powiedziała? Wziął głęboki oddech i otworzył pierwsze z dużych pudeł. W środku znalazł listy, rachunki, stare legitymacje, a także zeszyt z pożółkłymi kartkami. Znał tę okładkę. Matka często trzymała ten zeszyt w szufladzie jak coś ważnego, ale nigdy nie pozwalała mu zajrzeć do środka. Otworzył go ostrożnie, jakby dotykał czegoś kruchego, niemal żywego. Na pierwszej stronie widniało kilka słów zapisanych drobnym pismem. Jeśli to czytasz, Marek, nie zdenerwuj się, były powody. Marek poczuł, jak jego serce przyspiesza. Przewrócił kilka kartek. Nie były to zwykłe notatki, to były zapiski pełne niepokoju, krótkie, rwane zdania, jakby matka pisała je w pośpiechu lub w strachu. Ktoś znów pytał. Powiedzieli, że wróci. Muszę ukryć zdjęcia. Marek zastygł. Kto pytał? Kto miał wrócić? Myśli kłębiły się jak burza. Przerzucił kolejną kartkę. Tym razem zobaczył coś, co wywołało lodowaty dreszcz na jego karku. Rysunek postaci, bardzo prosty, jakby szkicowany drżącą ręką. Mężczyzny w długim czarnym płaszczu. Pod spodem była jedna linijka. On już tu był. Marek odsunął zeszyt, czując, jak zimno wpełza mu między żebra. To nie była przypadkowa obserwacja. Matka wiedziała o tym mężczyźnie, bała się go i co gorsza, zapiski niewątpliwie sugerowały, że nie chodziło o Marka. Kto więc był celem? W tym momencie rozległo się ciche stuknięcie. Marek wstrzymał oddech, spojrzał na drzwi. Ktoś przeszedł korytarzem. Delikatny, miękki krok, tylko jeden, a potem cisza. Marek zamknął zeszyt, wstał powoli i podszedł do drzwi, przykładając ucho do chłodnego drewna. Po drugiej stronie nic, ale intuicja podpowiadała mu, że ktoś tam był i że ten ktoś wie, że Marek wreszcie zaczął szukać odpowiedzi. A odpowiedzi, których szukał, mogły zmienić wszystko, łącznie z tym, kim naprawdę był. Marek długo stał przy drzwiach mieszkania matki, nasłuchując odgłosów zza drewnianej tafli. W korytarzu panowała absolutna cisza, ta szczególna cisza, która nie uspokaja, lecz napina nerwy jak struna. W końcu odsunął się powoli, bo zrozumiał, że odpowiedzi nie znajdzie, stojąc bez ruchu w półmroku. Usiadł znów przy stole i otworzył zeszyt matki na nowo, choć jego dłonie wyraźnie drżały.
Przerzucał kartki z ostrożnością, jakby każde słowo mogło odsłonić tajemnicę, której część jego duszy pragnęła poznać, a część panicznie się bała. Na jednej z późniejszych stron znalazł krótką notatkę, surową i napisaną pod dużym naciskiem: to nie Marek, nigdy nie chodziło o Marka. Wypisane słowa wyglądały jak krzyk zamrożony w atramencie. Chłód przeszedł mu po plecach. Jeśli nie o niego chodziło, to o kogo? Podszedł do starej komody, której matka używała do przechowywania dokumentów. Każda szuflada była starannie uporządkowana, co sprawiało, że obecność jednego chaotycznego, zgniecionego pliku wydała się podejrzana. W środku znalazł kopertę bez adresu, zaklejoną taśmą, jakby ktoś próbował w pośpiechu ukryć zawartość. Marek otworzył ją delikatnie. W środku były zdjęcia, niektóre stare i wyblakłe, inne stosunkowo nowe, przedstawiające tę samą postać. Mężczyznę w czarnym płaszczu. W różnych miejscach, różnych porach roku, zawsze na obrzeżach kadru, nigdy w centrum, jakby celowo, jakby był cieniem, który przypadkiem został złapany na zdjęciu. A obok jednego ze zdjęć leżała kartka zapisana drżącym charakterem pisma: On obserwuje nie mnie, ale dziecko. Marek zastygł. Jakie dziecko? Nie miał rodzeństwa, a przynajmniej tak mu zawsze mówiono. Uczucie duszności narastało. Otworzył kolejne pudełko, większe, cięższe. W środku znajdowały się dokumenty, urzędowe pieczątki, zaświadczenia medyczne sprzed lat. Wśród nich trafił na wypis ze szpitala Dated sprzed czterdziestu lat, w roku jego narodzin. Czytał linia po linii, a oczy rozszerzały mu się z niedowierzania. Matka była hospitalizowana nie z powodu komplikacji porodowych, jak zawsze twierdziła, lecz z powodu nagłego oddzielenia noworodków. Noworodków. Liczba mnoga. Marek poczuł, że kolana robią mu się miękkie. Przeszedł kilka stron dalej i natrafił na dokument częściowo zamazany, ale wciąż czytelny. Zapis wskazywał, że na sali porodowej znajdowało się dwoje dzieci. Jedno, Marek, drugie, brak danych, imię wykreślone, wpis anulowany, jakby ktoś skasował istnienie drugiej osoby. Przez chwilę świat zaczął wirować mu przed oczami. Oddychał ciężko, wciągając powietrze głęboko, jak ktoś, kto tonie i nagle wynurza się nad powierzchnię. Czy to możliwe? Czy miał brata? Siostrę? Myśli kołatały się bez ładu. Nagle przypomniał sobie kilka momentów z dzieciństwa. Nocne rozmowy matki przez telefon, jej nerwowe spojrzenia przez okno, sposób, w jaki czasami zamykała się w łazience I płakała, myśląc, że on tego nie słyszy. Teraz wszystko zaczynało układać się w jedną, przerażającą całość. W pewnym momencie Marek zauważył coś, co wcześniej pominął. W rogu pudełka znajdowała się stara fotografia, częściowo spalona. Przedstawiała młodą kobietę, jego matkę, trzymającą w ramionach niemowlę. Ale obok niej, tuż poza kadrem, ledwie widoczna dłoń obejmowała drugie dziecko. Zdjęcie wyglądało na celowo uszkodzone, jakby ktoś próbował spalić dowód istnienia tej drugiej osoby. Pod fotografią ktoś dopisał krótko: on wie, on zawsze wiedział. W tym momencie Marek usłyszał coś, co sprawiło, że jego serce podskoczyło gwałtownie. Ciche skrzypnięcie podłogi na klatce schodowej tuż przed drzwiami mieszkania. Ktoś stał tam, bez ruchu. Marek zamknął pudełko jednym szybkim ruchem, zgasił lampkę i nasłuchiwał w ciemności. Przez kilka sekund panowała absolutna cisza. Ale nie była to cisza pusta. To była obecność. Obecność, która wiedziała, że Marek odkrył za dużo. I wtedy, w ciszy gęstszej niż noc, rozległo się jedno lekkie pukanie do drzwi. Tylko jedno. Marek zamarł, wiedząc, że to nie przypadek i że człowiek w czarnym płaszczu nie zamierza już tylko obserwować. Marek stał nieruchomo jak zaklęty, wstrzymując oddech, jakby pojedyncze drgnienie mogło sprowokować osobę stojącą po drugiej stronie drzwi. To jedno, ledwie słyszalne pukanie rozniosło się po mieszkaniu niczym echo, uderzając w ściany, meble, a przede wszystkim w jego nerwy. Przez chwilę myślał, że wyobraźnia płata mu figle, że zmęczenie i strach doprowadziły go na skraj paranoi. Ale nie. To było realne, zbyt realne. Męska sylwetka w czarnym płaszczu już dawno przekroczyła granicę zwykłej obserwacji. Teraz była tu, na progu, milcząca i bliska. Marek powoli przesunął się w stronę drzwi, serce uderzało mu o żebra jak dzikie zwierzę szukające wyjścia. Przyłożył ucho do drewna, cisza. Ale to nie była pustka. To była obecność, gęsta i świadoma. Nie miał zamiaru otwierać. Jeszcze nie. Wycofał się krok po kroku, starając się nie poruszyć żadnej deski, żadnego papieru na podłodze. Podszedł do okna w kuchni i delikatnie uchylił roletę. Ulica była niemal pusta. Latarnie oświetlały chodnik bladym światłem i wtedy go zobaczył. Stał na dole przy drzwiach wejściowych kamienicy, w cieniu, ale nie ukrywał się naprawdę. Jego twarz była częściowo odsłonięta, chłodna, nieruchoma, pozbawiona wyrazu.
Marek poczuł dreszcz, gdy zrozumiał, że mężczyzna celowo zapukał tylko raz. Nie po to, by wejść, ale po to, by Marek wiedział, że go widzi, że jego ruchy są kontrolowane, że gra dopiero się zaczyna. Marek zamknął okno, oparł dłonie o blat i próbował uspokoić oddech. Wrócił do stołu i ponownie otworzył pudełko z dokumentami, jakby miało mu natychmiast powiedzieć, co robić dalej. Przez długą chwilę po prostu patrzył na zdjęcia i notatki, aż jego wzrok padł na jedną kopertę, której wcześniej nie zauważył. Była przyklejona do spodu pudełka, cienka, jakby matka ukryła ją tak, by nie znalazł jej nikt, oprócz niego. Z drżącymi palcami Marek oderwał kopertę i otworzył ją. W środku znajdowała się kartka zapisana jedynie trzema zdaniami. Nie ufaj mu, szuka nie ciebie. Jeśli go zobaczysz, to znaczy, że on wie. Marek przełknął ślinę z trudem. Kto wie? O kim mama pisała i czemu notatka brzmiała bardziej jak ostrzeżenie dla dziecka ukrywanego przed jednym człowiekiem niż dla dorosłego syna. Nie mógł siedzieć w mieszkaniu bezczynnie. Wsunął dokumenty do torby, zabrał telefon i ruszył do drzwi, ale zatrzymał się w ostatniej chwili. Co, jeśli mężczyzna wciąż tam był? Co, jeśli czekał? Otworzył drzwi bardzo powoli, z bijącym sercem i wyjrzał na korytarz. Nikogo, ani cienia. Tylko zimne światło jarzeniówek i cisza, która wydawała się aż zbyt spokojna. Zszedł na dół ostrożnie, krok po kroku, słuchając odgłosu własnych butów na schodach. Kiedy wyszedł przed kamienicę, mężczyzny już nie było. Ulica była pusta, jakby ostatnie pięć minut było tylko koszmarem wyrwanym spod świadomości. Ale Marek wiedział, że to nie był sen. Jego matka bała się tego człowieka jeszcze zanim Marek był na tyle duży, by zapamiętać cokolwiek. Zimne powietrze styczniowego wieczoru uderzyło go w twarz i rozjaśniło myśli. Musiał dowiedzieć się, kim była ta druga osoba w szpitalnych dokumentach. Zszedł z chodnika i ruszył w stronę przystanku, bo wiedział jedno. Odpowiedzi nie znajdzie już w tym mieszkaniu. Musiał udać się tam, gdzie wszystko się zaczęło, do archiwum szpitalnego w Gdańsku. Jeśli istniało drugie dziecko, jeśli był ktoś jeszcze, kto urodził się tego samego dnia, musieli zostać połączeni nie tylko krwią, ale i historią, od której jego matka uciekała latami. Gdy Marek czekał na tramwaj, spojrzał przez ramię. Ulica była cicha, lecz cień przy latarni wyglądał, jakby się poruszył. Może to była iluzja, może cień gałęzi, może niepokój deformujący rzeczywistość. Ale serce Marka wiedziało swoje. On był gdzieś blisko, nigdy daleko, nigdy naprawdę zniknięty.
Marek wsiadł do nadjeżdżającego tramwaju, a gdy drzwi się zamknęły, poczuł, że przekracza linię, której nie da się cofnąć, bo teraz szukał odpowiedzi. I człowiek w czarnym płaszczu o tym wiedział. Tramwaj kołysał się powoli po torach, a Marek siedział przy oknie, wpatrzony w ciemność gdańskich ulic, jakby chciał w nich znaleźć odpowiedź jeszcze przed dotarciem do archiwum. Wiedział, że decyzja, którą podjął, była jak wejście na cienki lód, jeden niewłaściwy krok, a wszystko mogło się zawalić. Gdy tramwaj zatrzymał się niedaleko starego budynku szpitala, Marek wysiadł, czując, jak powietrze na zewnątrz jest chłodniejsze, bardziej ostre niż zwykle. Szpital, choć działający, miał swoją nowszą część. Jednak archiwum, do którego zmierzał, mieściło się w tej starej, niemal zapomnianej przez czas części kompleksu. Światła w kilku oknach migotały słabo, jakby w budynku pracowały tylko cienie. Kiedy wszedł do środka, powitał go zapach starych dokumentów i wilgotnej farby. Recepcjonistka spojrzała na niego z lekkim znużeniem, ale kiedy powiedział, że potrzebuje dostępu do dokumentów z lat osiemdziesiątych, jej spojrzenie nieco się wyostrzyło. To nie jest takie proste, odpowiedziała chłodno. Kto pana upoważnił? Marek czuł, jak serce zaczyna bić mu szybciej. Uświadomił sobie, że nie ma żadnego formalnego powodu, by tu być, żadnego dokumentu, który pozwalałby mu grzebać w przeszłości. Ale w tym momencie coś w nim pękło. Oparł dłonie na kontuarze i powiedział cicho, lecz stanowczo. To sprawa życia i śmierci. Mojej i czyjejś jeszcze. Kobieta spojrzała na niego przez chwilę, próbując ocenić, czy blefuje. W końcu westchnęła i podała mu kartkę. Proszę wypełnić. Jak pan zniknie za długo, wywołam ochronę. Archiwum znajdowało się w piwnicy, gdzie betonowe ściany zdawały się pamiętać każdy szept, który kiedykolwiek odbił się od ich powierzchni. Marek zszedł po metalowych schodach i znalazł się w długim korytarzu, gdzie co kilka metrów widniały ciężkie drzwi prowadzące do pokojów pełnych teczek i zakurzonych kartonów. Gdy otworzył jedne z nich, uderzył w niego chłód, jakby pomieszczenie od lat nie widziało człowieka. Na półkach stały rzędy identycznych teczek, setki, jeśli nie tysiące, poukładanych według lat i kategorii. Marek podszedł do regału oznaczonego Oddział Noworodków tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt cztery i wyciągnął pierwszą teczkę. Serce biło mu jak szalone. Przeglądał dokumenty jeden po drugim. Większość z nich była rutynowa, wagi, długości, czas karmienia. Żadne nazwisko nie przykuwało uwagi. Aż natrafił na wpis, który sprawił, że dech stanął mu w piersiach. Nowicki Marek, urodzony czternastego listopada tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego.
Serce zatrzepotało mu jak spłoszony ptak. Kilka centymetrów dalej, oddzielona tylko cienką tekturą, znajdowała się inna teczka, Nowicka, brak imienia, urodzona czternastego listopada tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego, a pod spodem dopisek przeniesiona, brak danych. Marek poczuł, jak ogarnia go zimna fala. To nie był przypadek, to nie mogło być przypadkiem. Drżały mu ręce, gdy otwierał teczkę anonimowego niemowlęcia. W środku znajdowało się zaledwie kilka kartek, częściowo zamazanych, jakby ktoś próbował je zniszczyć. Ale jedno było czytelne. Matka odmówiła kontaktu. Ojciec brak w dokumentacji. Dalej widniał jeszcze dopisek długopisem. Osoba zainteresowana przybyła. Polecono przeniesienie natychmiastowe. Osoba zainteresowana. Te dwa słowa paliły go jak rozżarzony metal. Wiedział instynktownie, absolutnie, że chodziło o mężczyznę w czarnym płaszczu. O człowieka, który obserwował go od dni, może od tygodni. O człowieka, którego bała się jego matka przez całe życie. Nagle usłyszał krok za sobą. Jeden powolny, jakby ktoś celowo nacisnął stopą w najcichszy możliwy sposób, a jednak tak, by Marek go usłyszał. Odwrócił się gwałtownie, ale korytarz był pusty, oświetlony jedynie migoczącą jarzeniówką. Mimo to Marek miał pewność, że nie był już sam. Wsłuchiwał się w chłodne powietrze archiwum i wtedy po chwili usłyszał ciche zamknięcie drzwi na końcu korytarza. Jakby ktoś właśnie wyszedł z pomieszczenia, w którym stał chwilę temu. Marek zacisnął teczkę w dłoni. Wiedział już, że nie szuka odpowiedzi dotyczących tylko siebie. Wiedział, że gdzieś tam, w cieniu lat, istniała osoba, której życie zostało wyrwane z jego własnej historii. I wiedział też, że człowiek w czarnym płaszczu nie zamierza pozwolić mu dotrzeć do prawdy zbyt łatwo, bo prawda była większa niż Marek i właśnie zaczynała go doganiać. Marek trzymał w dłoniach teczkę z archiwum jak coś żywego, ciężkiego od prawdy, od której nie mógł już uciec. Dokumenty o bliźniaczym dziecku pulsowały w jego głowie jak echo dawno zaginionego imienia. Wiedział, że nie może wracać tą samą drogą. Wyszedł z pomieszczenia ostrożnie, czując, że każdy krok wywołuje fale, które poruszają kogoś jeszcze w tym budynku. Kiedy dotarł do końca korytarza, usłyszał wyraźnie odgłos zamykanych drzwi windy. Pobiegł w tamtą stronę, adrenalina pchała go naprzód, lecz gdy otworzył drzwi na klatkę schodową, Nikogo tam nie było. Tylko pustka i cisza, która brzmiała jak odpowiedź. Marek wybiegł na zewnątrz szpitala, a zimne powietrze nocne przyniosło ulgę i nowy lęk jednocześnie. I wtedy go zobaczył, stojącego pod latarnią, jak zawsze, jak cień, który nigdy nie zasypia. Człowiek w czarnym płaszczu stał nieruchomo, jakby wiedział, że Marek w końcu tam dojdzie. Tym razem jednak nie odwrócił wzroku, nie odszedł. Pozwolił Markowi podejść. Kiedy Marek podszedł bliżej, zobaczył coś, czego wcześniej nie dostrzegł. W oczach tego człowieka nie było nienawiści ani wrogości. Był tam smutek, głęboki, stary, ciężki. Marek zatrzymał się kilka kroków od niego, trzymając teczkę przy piersi. Sam nie wiedział, czy bardziej chciał zadać pytanie, czy uciec. Kim pan jest? Wyszeptał. Człowiek nie odpowiedział od razu. Powoli sięgnął do kieszeni i wyciągnął małą, metalową szkatułkę. To jest twoje, powiedział cicho, z wyraźnym akcentem człowieka, który rzadko mówi. Twoje i kogoś jeszcze. Marek otworzył szkatułkę ostrożnie. W środku znajdowały się dwa małe bransoletki szpitalne, identyczne, tylko z różnymi numerami. Jedna miała napis Nowicki Marek, druga, częściowo starta, ale wciąż czytelna, miała inicjały N N. Marek poczuł, jak kolana miękną mu pod ciężarem prawdy. Ona żyje, powiedział mężczyzna. Twoja siostra. Zabrano ją tego samego dnia, kiedy ciebie zostawiono przy matce. Byłem tam, widziałem. Nie mogłem nic zrobić. Wtedy Marek zamarł, wpatrzony w bransoletki, jakby nagle stanowiły dowód na istnienie drugiej połowy jego życia. Dlaczego mnie pan śledził? Zapytał słabym głosem. Mężczyzna uniósł wzrok. Bo ktoś inny szukał jej i znalazł ślady. Musiałem być szybciej. Twoja matka prosiła mnie, abym was chronił. Obydwoje. W tamtej chwili Marek zrozumiał, że całe życie jego matki było jedną długą walką o utrzymanie dwóch istnień osobno, dla ich bezpieczeństwa. Że mężczyzna w czarnym płaszczu nie był zagrożeniem, lecz strażnikiem, kimś, kto przez lata obserwował z dystansu, by upewnić się, że historia się nie powtórzy. Gdzie ona jest? Zapytał Marek, czując, że od odpowiedzi zależy wszystko. Mężczyzna spojrzał na niego długo, jakby ważył, czy Marek jest gotowy na to, co usłyszy. Potem odsunął się krok w bok i wskazał ciemną ulicę biegnącą wzdłuż szpitala. Tam, po lewej stronie, nie w tym mieście, nie tej nocy, ale ta droga prowadzi do niej. Marek poczuł, że serce bije mu ciężej i szybciej niż kiedykolwiek. Dlaczego teraz? Dlaczego nie wcześniej? Mężczyzna spojrzał na niego z bólem, którego Marek nie potrafił nazwać. Bo teraz jesteś gotowy, I bo ona też zaczęła szukać. W oddali zawyła syrena policyjna, a światła przesunęły się przez fasadę budynku, oświetlając na chwilę ich twarze. Marek miał wrażenie, że czas zwolnił, że cała jego przeszłość, cała samotność, wszystkie pytania, które nosił w sercu, znalazły się w jednym punkcie tego chłodnego wieczoru. Człowiek w czarnym płaszczu wyciągnął do niego rękę. Powodzenia, Marek. A potem, zanim Marek zdążył zapytać cokolwiek więcej, odszedł. Nie uciekał. Po prostu odszedł, jak ktoś, kto wykonał swoją misję i wie, że jego miejsce jest już gdzie indziej. Marek stał tam jeszcze przez długą chwilę ze szkatułką w jednej ręce i teczką w drugiej, a potem poczuł po raz pierwszy od wielu dni nie strach, lecz kierunek, drogę, cel. Ruszył powoli w stronę ulicy, którą wskazał mu mężczyzna. Każdy krok brzmiał jak początek nowego rozdziału w życiu, którego nie spodziewał się nigdy otrzymać. Zrozumiał jedno: historia jego życia była w połowie pusta, a teraz miał szansę odnaleźć tę brakującą część. I po raz pierwszy od dawna nie był sam, bo gdzieś tam, za granicą miasta, w cieniu innego życia, ktoś taki jak on stawiał te same pytania. Jeśli ta historia poruszyła twoje serce, nie odchodź, zanim dołączysz do naszej rodziny. Zasubskrybuj nasz kanał i włącz dzwoneczek, bo co tydzień dzielimy się głębokimi opowieściami pełnymi prawdy, emocji i życiowych lekcji. Twoja kolejna historia może odmienić twoje życie. Udostępnij, zostaw komentarz. I dziękujemy, że jesteś z nami.